Witam was, widzowie, z kolejnego odcinka z serii Sąsiedzi z Załąki.
Siema.
Będziemy włączali młociarnię. Dalej u sąsiada tu musimy tuc to zboże. Sąsiad, no jasny gwint! Żebym ja wiedział, że ty tam jesteś. Ogień.
Ale się bizonek trzęsie.
Chłopie, jak dostał takich obrotów, to człowieku aż go wytrzęsie. Rozszczepie dziada.
Wytrzęsacze lepiej będą chodzić.
Ja nie wiem, czy ten bizonek się nie rozsypie gdzie na moich polach. Bo to już ledwo chodzi.
No potem będziemy bez kombajnów, będziemy usługi, usługi. Będą nam robić.
To będę całą noc remontował i w dzień łogiń dali. Kto jest teraz w modzie? Kto jest teraz mogę?
Sypie sąsiedzie.
Sypie!
Ale to daj mu.
Ja mu daję pełen głos. Tylko że takie tympe to zboże jest. Jaki ładny tu na mnie, tu naprzeciwko jest, to jest łowiec, nie? Tak, to jest łowiec.
Tylko to pole ma sąsiedzie 4 hektary.
A skąd sąsiad to wie? Bo wszedł w glebę tego sąsiad poczuł.
Nie, na Google, bo wiesz, bo ja muszę tak stać i dopiero mi Google mi wyczytuje pole.
A, aha, aha, bo to sąsiadowi to...
No.
Tak wyczytuje to sąsiadowi.
Tak.
Taki specjalny panel to jest. Panel Julii Vuitton. Sąsiad, ja mam torebkę z Julii Vuitton w domu.
No to chyba twoja Mariolka.
Jak? No ja! Ja byłem w sklepie w Warszawie i ja kupiłem.
A nie tylko w Warszawie jest Louis Vuitton.
No ale ja byłem w Warszawie.
W Dubaju na przykład jest.
Akurat do Dubaju to tylko palcem po mapie.
<laughs> Ale sąsiad powiedział. Łach, łach, łach. Sąsiad da się przejechać takim bizonem.
<laughs> Nie.
A moim kombajnem sąsiad będzie chciał nie przyjechać.
Sąsiad, nie, bo ty rozpierdzielisz.
Ale łyse drzewo.
<laughs>
Mogliby lepsze tu dać, zasadzić.
O matko, drzewo w polu. Nie, no tak nie może być. Dzwonię do gminy tam sąsiedzie zaraz. Halo? Gmina? Wy tu mi przyjedźcie wyciąć te drzewo! Na moim polu jest. No, raz, dwa. No, do widzenia.
Ja pierdzielę i siekierą by za jednym razem to uciął i robi awanturę do gminy, no.
No, jeszcze zapłacą mi za to.
Wow, sąsiad. Nie wnerwia się tak, bo jeszcze żyłka ci w dupie strzeli. Wszystkich my tu pobudzimy, jak ktoś śpi.
Łoch, coś strzeliło chyba.
Nie, sąsiedzie.
A, sąsiad wysypuje tym swoim wichajstrem.
Tak jest. Ej, no sąsiad. 2, 5, 9, 8. Sąsiad, no stój! Bo nie mogę tego załadować.
Stoję. Och, aż przyczepa siadła.
Jest i zboż.
No nie.
I znów mu dałem i znów ktoś się będzie budził.
O jaki.
I zaraz tu wyjdzie. Jaki dom!
A my tu żniwa mamy. A tak ciemno na tą 21 sąsiedzie.
No. Sąsiad, jeszcze kto mi tu zaraz wyjdzie i będzie tak. Ja ci dom, ty! Zagłuszasz nocną ciszę! A poza tym jeszcze godzina do niej.
No.
Więc ja tu tutaj mogę jeszcze człowieku tłoki rozerwać, żeby jak najgłośniej było. A zresztą resztę pól to ja mam koło gospodarki.
Zaraz.
Sąsiad, ja trzeba radzę rano prasować.
Ja to się boję. Tak? No to tak będę robić. Ja to się boję, że ta...
Bo mi się już w headerze coś tam powoli już podpycha.
Sąsiedzie, temperatura oleju 112.
No. <laughs> Sąsiad zgasi ją, albo nie gaś na wolnych. Może ona nie powinna jeździć z tym.
Nie no, ale jeszcze jest spoko, przecież każdy traktor się grzeje.
No, <laughs> nie, chyba nie tak. A zresztą 30 to jest norma.
One mają dobrą stal, bo jeszcze wtedy nie żałowali stali.
Nie tak jak teraz. Strzelisz leciutko paluszkiem, a tam wgięcie i później denerwuje się. Panie, napraw mi to pan.
Na gwarancję, na gwarancję!
200 tysięcy, Jezus. Jeszcze później ktoś powie, za naprawę 200 tysięcy. No przecież to ja bym to usłyszał, to normalnie to ja bym chyba tam na miejscu kipnął. Jak ja takich pieniędzy w życiu nigdy na oczy nie widziałem.
No.
Właśnie.
Tylko oczywiście nie patrzcie, widzowie, na saldo, bo to nie moje jest. To jest takie wpisane specjalnie, żebyście wiedzieli, że ja jestem takim bogaczem. Ja tak naprawdę to jestem biedny.
Ja też jestem biedny, od kolegi pożyczyłem. Jeśli mnie kolega u mnie przetrzymuje 970, on to jest bogaty. Ja to tu bidok. Sąsiad też bidok.
Widzowie, tutaj jest pole, tutaj co kosztuje 3 miliony 500 prawie i 57 hektarów ma. Nie wygląda, widzowie. I tu jest jeszcze pole, które ma za to 40 hektarów i takie małe jest. No dobra, no może i trochę ten. Sąsiad, wyobraź sobie, że ja muszę kosić tym bizonem te 57 hektarów. To ja bym chyba zawału dostał. Daj mu, sąsiad.
Czekaj, sąsiad. Czekaj, no, czekaj, czekaj.
Pierwszego omijaka zrobiłem na twoich polach.
Lopata, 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 jest lopata.
Sąsiad se tam podgarnia. Sąsiad, to nie jedź tu, ja ci tam zawiozę te zboża, dobra? Nie ma sensu to. I tak na jeden zbiornik to zmieszczę, więc jak sąsiad, ja tam pojadę zaraz do ciebie.
A sąsiad jutro będzie kosić.
No u siebie chyba jutro.
To co my, sąsiad, przez noc będziemy robić?
Spać.
To będziemy tak...
Sąsiad, cały dzień na bizonie stoję i u ciebie muca, a ten mi mówi, co ja będę w nocy robić.
To będziemy
Będę skakać z radości.
tak na oczach widzów będziemy przewijać, przecież to tak nie można.
Nie.
To jak?
Prześpimy noc. Po prostu wyłączymy film i tyle. Widzowie, po pierwsze, ja tam jeszcze spróbuję wjechać w owies. A poza tym, sąsiad, nie jedź tu, ja ci przywiozę to zboże.
Wiem, ale ja sobie na razie stanę z 30, niech ochłonie. A tu idziesz szufelkować idę. Daj mi tą łopatę. 4, 8. <gasps>
Co się stało?
Coś mnie tak w kosmos wywaliło.
<laughs> No bo sąsiad, to już starość, nie radość. <laughs>
Z łopaty mi się wysypać nie chce.
Ja pier... I podbiera czy tak, klik.
Ale to się długo sypie z tej łopaty.
He. No ile ty tam masz, sąsiad, tego litrów? 800 czy 600? 800.
800.
No to sąsiad przechyli bardziej łopat, to się będzie szybciej sypało.
No tak, trzeba bardziej przychylać, no to działa, sąsiedzie.
Sąsiad zobaczy, ile ja mam tu pszenicy, to
No jak przyjadę, to zobaczę. Nie?
sąsiada kaputnie.
Nie, nie, ja będę i tak mieć więcej zboża niż sąsiad. To co za różnica? Ja tam nie będę sąsiadowi zazdrościć.
Dobra, teraz stodoła nieszczelna, to trzeba szufelkować za stodoły. Jezu, ile tu się wysypało, to jest cała przyczepa tutaj.
No i sąsiad, sąsiad. No patrz.
Słyszę tą bizona.
A i tam sąsiad gadasz głupoty.
Jak go katujesz.
Ja jadę normalnie, sąsiad. Tak jak się jeździ zresztą bizonami. Pierwszy raz od samego rana będzie zgaszony chyba.
Pierwsza to od samego rana będziesz na gospodarce swojej.
O no, to też.
Bo my od rana już pracujemy.
Jak szarpnęło mną! Prawie spadłem z bizona! Aaa!
Ile tam masz? Bo ja nie wiem, czy mi się będzie chciało szufelkować.
O Jezu, ten głos to aż mnie umiliło. 1518, sąsiad. O Boże, jak mało! Idę ci na przyczepę dać.
No idź, idź, idź.
1, 5, 1, 8. Jest, dobra. Od bizona to usuniemy. No, sąsiad. Ja widzę, że nawet nieźle ci tą pszenicę mu obrodziło, nie? Wiesz, ale jak mój bizonek wymucił, to człowieku pa ile tego. A jakby ci jaki nieznany gostek mucił, to człowieku byś miał jedną przyczepę z tego. Mój bizonek jak wyszykowany z instrukcji, to chłopie. Specjalnie z instrukcji robiłem, jak do ciebie jechałem.
Instrukcję czytałeś do bizona? Naprawdę?
No na ustawianie na zboże.
Trzeba być głupim.
Na ustawianie jakie chcesz te, żeby nie wypadało ci zboże, nie? To specjalnie z instrukcji dla sąsiada robiłem, nie z pamięci. Dużo tej pszeniczki. Dobra, sąsiad, jak chcesz, to podbiegnij do mnie, jak będę mucił łowiec. Jadę mucić.
Sąsiad se weźmie to zboże.
Nie.
Nie chcę sąsiad.
Nie.
Jak chcesz, to sąsiad przychodź po łopatę.
Dobra, sąsiad, jak chcesz, to przybiegnij, jak będę kosił. Albo może ten jęczmień bym tu obok ciebie szarpnął.
A idź pan.
Ty, ty, ty. Ciekawe, czy ja dam radę wjechać tutaj w ten jęczmień.
A czy dać to wiadę, ale czy będzie dobre do koszenia?
Fajna ta moja gospodarka, sąsiedzie, nie?
<laughs> Dobra, cichutko, bo będę teraz wjeżdżał w to. No ja nie chcę się załączyć. O!
Nie!
Pa, jak ładnie ten jęczmień sypie. No patrz go!
No i zaś muszę szufelkować. Co to jest za życie? Co to jest za życie?
Łopatować. <laughs> Sąsiad musi łopatować.
Całe życie z łopatą.
No, widzisz, nauczycielki dobrze gadały, będziesz kopał rowy. A ja kopiesz zboże za to. <laughs> Hehe, to i tak dobrze.
Halogeny jeszcze chodzą, to dobrze.
U mnie, człowieku, halogeny takie dobre, że prześwietlają mi.
No nie. Mnie? Mnie?
No.
Ciebie prześwietlają? To jak w szpitalu na prześwietlenie.
No.
Szybciej niech to leci. Szybciej! Dobra, wkładam to. Jak tutaj z tym zbożem? No dużo zboża, dużo! No, a jakie ładne.
Sąsiad!
No to tak.
Ale ładnie idzie pokoszenie w tym. I obok moje tak samo pole. Jaki kawał pola. O, sąsiad odpalił Zetora. Poszedł za pierwszym, nie?
No.
Uuu. Powiem tak, to nie wróży nic dobrego. Bizon zgasł. O, cześć sam. Co ty żeś tym szrotem przyjechał tu do mnie? Widzowie, bizon nie odpala. O! No.
A może już się grzeje?
Nie, dobra temperatura. No i gdzie jedziesz? No gdzie jedziesz? Chyba za mokre już jest sąsiad na mucenie.
No bo już się, wiesz, za duże obroty w ten, za duży wysiłek, no i już ci przygasa, no.
Za mokre jest, za nieduży wysiłek, chłopie. Głuchy?
No, ale to też, no.
Nie, to co ty powiedziałeś akurat nie.
4 osiemnastej tylko w moim samochodzie.
Cześć sąsiad.
Co sąsiad robił mnie?
Cześć. Ładny ten zetorek twój.
Ale mnie jakoś tak...
Rozlazła ta łośka taka.
<laughs> Bo trochę tak.
<laughs> W ogóle to wygląda jak ten prototyp 30 takiej rozszerzonej na maksa.
Nie wyzywaj go.
A ja nie wyzywam.
Bo jeszcze tobie się ośka w bizonie rozlezie.
<laughs> Akurat w bizonie nie ma co się rozlaść.
Siema, krowy.
Jedynie paski. Ile mamy? 16 minut.
<gasps>
Jezus, sąsiad, co? Dobra, widzowie, jedziemy na bazę. Ja nie będę tego mówić. Oj, sąsiad. <laughs> Ten jedzie na rowerze. Nie ma pieniędzy już na auto. Tylko trzeba rowerem. Gdzie mi tu świecisz, człowieku, w tej stodole?
Ksiądz Mateusz. Patrz, jaką lampę! <laughs> Patrz, kto ma lampę! No to widzisz?
O jacie! To prototyp.
To ma lepszą lampę niż wszystkie inne traktory w farmingu. Uj, na świecie. No, na świecie. Idziemy spać, sąsiedzie.
No dobra, widzowie, no kończymy ten odcinek, bo nie ma innej opcji. No bo co będziemy robili? <laughs> Dobra, sąsiad, pożegnaj się.
Pa, pa.
Pa, pa, widzowie!